Wszystko zaczęło się dziewiątego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku, kiedy to nowo ochrzczony Indianin Juan Diego, mieszkający niedaleko góry Tepeyac, koło stolicy kraju, spacerował wokół właśnie tej góry. I nagle w poszumie wiatru na wzgórzu ujrzał piękną, młodą panią.
Objawiła się biednemu pięćdziesięciosiedmioletniemu Juanowi Diego, człowiekowi, który był bardzo skromny, bardzo biedny, był niepiśmienny, był człowiekiem, który był rolnikiem i pewnego dnia poszedł, żeby wypasać swoje zwierzęta, swoje owce. I wtedy po raz pierwszy zobaczył na szczycie wzgórza, zobaczył światło, z którego, do którego podszedł i wtedy zobaczył przepiękną, śliczną panienkę, która mu się przedstawiła jako, jako dziewica niepokalana. Mówiła o sobie, że jestem królową, jestem matką Boga, niepokalaną dziewicą. Juan Diego y, zaczął się do niej zwracać słowami bardzo pięknymi. Mówił: panienko, moja panienko, y, dziewczynko. A Maryja zwracała się do niego słowami: mój synku, syneczku. To chyba nigdzie indziej się nie pojawiły takie delikatne, takie piękne słowa, kiedy Maryja rozmawiała z kimś, komu się objawiała. Juan Diego poszedł z tym objawieniem, z tym, z tą wiadomością do biskupa Meksyku, do biskupa, który tutaj miał swoje miejsce, swoją siedzibę, i powiedział mu, że zobaczył Maryję, zobaczył niepokalaną dziewicę.
Biskup przyjął go życzliwie, ale w pełni mu nie dowierzał. Prosił, żeby Juan Diego jakoś potwierdził ten, to objawienie, potwierdził jakimś znakiem, czymś zewnętrznym, czymś, co by go przekonało. Biskup chciał sprawdzić, czy Juan Diego jest prawdomówny, czy to wszystko, co opowiadał, jest prawdziwe, dlatego też wysłał za nim kilku służących, którzy mieli za zadanie sprawdzić, gdzie pójdzie, z kim się spotka, czy to wszystko, co mówił, jest prawdą, czy też nie. W pewnym momencie ci słudzy, którzy go śledzili, stracili go z oczu. Juan Diego gdzieś się rozmył i słudzy, powróciwszy do biskupa, skłamali, że to wszystko jest nieprawda, że to jest nie tak, jak Juan Diego mówi, bo wstydzili się przyznać, że, że zbłądzili, że Juan Diego im gdzieś uciekł i dlatego postanowili skłamać, to będzie łatwiej, czy będzie im na rękę. Przyszedł do Matki Bożej dziesiątego grudnia i mówi: Panienko, nic to nie dało, biskup nie dał mi wiary. Wyślij kogoś, kto będzie bardziej rozeznany, kto będzie miał, jak powiedział, błękitne oczy. Komu biskup uwierzy, komu będzie, kto będzie wyżej urodzony niż ja. Ale Maryja powiedziała: nie bój się, dam ci znak, który przekona ostatecznie biskupa. I umówiła się z Juanem Diego na następne spotkanie, gdzie przygotuje znak, który będzie znakiem dla biskupa. Ale w tym czasie Juan Diego miał ciężko chorego wuja i stało się dla niego ważniejsze, żeby pójść po księdza, który by mógł udzielić mu namaszczenia chorych. I dlatego zrezygnował, może i uciekł od spotkania z Matką Bożą Uciekł i nie poszedł na miejsce wyznaczone przez Maryję, tylko gdzieś boczną, bocznymi ścieżkami próbował ominąć to miejsce, bo zależało mu na tym, żeby spotkać, spotkać się i poprosić księdza do ciężko chorego, wręcz umierającego wuja. Ale Maryja w pewnym momencie zaszła mu drogę i powiedziała: dlaczego uciekasz? Czyż nie wiesz, że ja jestem twoją matką, matką Boga, która wszystko może? Czyż nie wiesz, że ja mogę sprawić, że twój wuj i twoja prośba będzie wysłuchana, a twój wuj będzie zdrowy? Juan Diego na to nie miał już nic do powiedzenia. Oczywiście przystał na to, co proponuje Maryja. Maryja powiedziała mu: idź i narwij róż. Róż, które tutaj nie rosły. To nie jest teren, gdzie można byłoby znaleźć piękne róże, ale Juan Diego poszedł na, na wzgórze i tam narwał pięknych kastylijskich róż.
Juan Diego był niezwykle zaskoczony, tym bardziej, że początek grudnia to nie jest czas, kiedy w dalekim Meksyku pięknie kwitną kwiaty, zwłaszcza pięknie pachnące róże. Bardzo chętnie nazbierał tych kwiatów, tyle ile mógł unieść, i udał się do domu biskupa Zumarragi. Nie miał jednak odwagi zapukać do domu, tak był bowiem wzruszony. Natomiast, co ciekawe, służący, którzy wtedy pracowali w domu biskupa, widzieli niezwykłe zmieszanie Juana Diego. Widzieli również, że niesie coś szczególnego, co ukrywa przed innymi. I postanowili do niego podejść i zobaczyć, co też kryje się w fartuchu Indianina. Okazało się, że to piękne kwiaty. Oni również uwierzyli, że dzieje się coś absolutnie nadzwyczajnego i w jednym momencie poprosili, aby Juan Diego wszedł do domu biskupiego, aby przedstawił biskupowi swoją prośbę.
Kiedy Juan Diego stanął przed biskupem, wyrzucił z fartucha ze swojej tilmy kwiaty, które Matka Boża kazała mu zebrać na wzgórzu Tepeyac. W jednym momencie biskup Zumarraga poczuł ogromne wzruszenie i ukląkł przed Indianinem, ukląkł przed kwiatami wyrzuconymi z fartucha, z tilmy Indianina. I kiedy tak klęczał, zobaczył, że na fartuchu Indianina istnieje niezwykłej piękności wizerunek Matki Bożej. Smutny, ale i szczęśliwy z drugiej strony biskup Zumarraga zaczął Matkę Bożą przepraszać, że nie uwierzył od razu, że nie uwierzył i tak długo Matka Boża musiała czekać na to, aby on przyjął jej przesłanie z nieba. Poprosił pobożnego Indianina, aby ten został u niego, aby dokładnie jeszcze raz opowiedział mu o tych wszystkich wydarzeniach, które miały miejsce na górze Tepeyac. A cudowny wizerunek Matki Bożej, który pojawił się na tilmie Indianina, pobożny biskup umieścił w swojej kaplicy. Obraz, który określany jest, że nie został namalowany ludzką ręką, tak naprawdę jest niezwykłej piękności obrazem. Ale oprócz tego, że jest on piękny, zachowuje w sobie wiele tajemnic. Warto tutaj wspomnieć przede wszystkim o materiale, z którego jest wykonany. Obraz powstał na fartuchu, na tilmie, którą, która była takim zwyczajnym, codziennym ubiorem mieszkańców tych ziem, które zaludniali Indianie. Tilma była ubiorem nie odświętnym, ale ubiorem codziennym, czymś w rodzaju dzisiejszego fartucha. Materiał był bardzo nietrwały, wykonany z włókien agawy. Mówi się dzisiaj, że taki materiał w stanie, który jest, w którym nie jest konserwowany, może wytrzymać co najwyżej dwadzieścia lat, a potem w naturalny sposób się rozsypuje. Warto wspomnieć, że wizerunek Matki Bożej z Guadalupy, na którym nie odnajdujemy żadnych śladów konserwacji, ma już prawie pięćset lat. Więc pierwsza tajemnica to nietrwałość materiału, a jednak obraz, który pozostaje w nienaruszonej jakości od chwili powstania. Trzeba tutaj też wspomnieć, że w ciągu wieków właśnie ten obraz narażany był na rozmaite Szkodliwe działania, również atmosferyczne, palenie świec, a także dotykanie go przez pobożnych pielgrzymów, którzy o ten cudowny wizerunek pocierali swoje różańce i inne dewocjonalia. Kiedy patrzymy na wizerunek Matki Bożej z Guadalupy, kiedy patrzymy na niego, a zwłaszcza oczyma naukowców, widzimy, że są tam jeszcze inne tajemnice. Kiedy dokładnie badano tkaninę, okazuje się, że na tej tkaninie nie ma żadnych śladów tego wszystkiego, co robi się na zwyczajnym płótnie, które przygotowuje się do malowania obrazu, gruntowania rozmaitych podkładów, które mają umocnić materiał i w doskonałej jakości również przyjąć farbę. Co jest ciekawe, wizerunek nie wskazuje na żadne ślady farby, ani farb organicznych, ani farb chemicznych. Po prostu jest to przebarwienie włókien agawy. To kolejna tajemnica. Inną tajemnicą na tymże wizerunku są oczy Matki Najświętszej. Naukowcy, okuliści stwierdzili, że oczy Matki Bożej na tym wizerunku zachowują zjawisko refleksu. Jest to coś, co mówi nam o tym, że człowiek, coś, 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 co jest możliwe tylko u żywego człowieka. To tak jakby Matka Boża patrzyła na człowieka żywym wzrokiem. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku również badano te oczy pod ogromnym powiększeniem. I okazało się, że właśnie tam w głębi oczu dostrzeżono odbitą scenę. Scenę, na której właśnie Juan Diego przekazuje obraz Matki Bożej z Guadalupy biskupowi Zumarradze. Widać tam również inne osoby, które były świadkami tego wydarzenia. Są to tak mikroskopijne przedstawienia, że żaden, nawet najdoskonalszy malarz nie byłby w stanie tego namalować, tym bardziej w szesnastym wieku, kiedy wizerunek Matki Bożej z Guadalupy powstał. Oczy więc Matki Bożej to jedna z największych tajemnic. Kiedy przyglądamy się temu obrazowi, widzimy również strój Matki Bożej. Strój, który jest tradycyjnym strojem Indianek. Indianek, które ubierały się właśnie w taki sposób. Kiedy również patrzymy na gwiazdy zawarte na płaszczu Matki Najświętszej, okazuje się, że te gwiazdy są dokładnie w takim samym układzie, w jakim dwunastego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku gwiazdy były na niebie, na niebie nad sanktuarium, jeszcze nie wtedy sanktuarium, nad wzgórzem Tepeyac w dalekim Meksyku.
dwunastego grudnia w Kościele katolickim obchodzimy wspomnienie Matki Bożej z Guadalupy. Sanktuarium Matki Bożej z Guadalupy w Meksyku należy do najbardziej odwiedzanych i najczęściej odwiedzanych przez pielgrzymów sanktuariów świata. Matka Boża czczona tam jest pod wezwaniem Pani i Cesarzowej obydwu Ameryk. Matka Boża w Guadalupie ściąga ludzi nie tylko z Ameryk Północnej i Południowej, ale również przyciąga ludzi z całego nieomal świata. Właśnie tam dokonują się niezwykłe znaki i cuda. Było to również miejsce, które było ulubionym miejscem, które odwiedzał Jan Paweł drugi jako papież. Warto wspomnieć, że pierwsze kroki po wyborze na tron Piotrowy Jan Paweł drugi skierował właśnie do Meksyku. Zaledwie trzy miesiące po uroczystej inauguracji pontyfikatu Jan Paweł drugi przybył na ziemię meksykańską, aby tam przywitać się z Matką Najświętszą, aby tam pozdrowić lud Meksyku. Ojciec Święty właśnie wtedy, tam w dalekim Meksyku, zawierzył cały swój pontyfikat Matce Bożej z Guadalupy. Ci, którzy wspominają Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, którzy byli blisko niego, mówią między innymi o tym, że na biurku papieża obok wizerunku Matki Bożej istniał, stał zawsze stale wizerunek Matki Bożej z Guadalupy. Warto wspomnieć, że czasy, w których Matka Boża objawiała się w Guadalupie, to ten moment historii, kiedy Europa rozdzielana była przez reformację. Mówi się, że około pięciu milionów wiernych odstąpiło w czasie reformacji od Kościoła katolickiego. I właśnie wtedy, w dalekiej Guadalupie, około dziewięciu milionów Indian nawróciło się na chrześcijaństwo. Tereny, na których Matka Boża przyszła do Juana Diego, to tereny, które obejmowały religię aztecką. Była to religia Azteków, była religią niezwykle brutalną. Znamy z historii te wszystkie momenty, w których mówi się, że Aztekowie składali na swoich ołtarzach, na piramidach słońca i księżyca ofiary z żywych ludzi, że wyrywali im serca. Było to wszystko niezwykle brutalne. Religia Azteków była też niezwykle ponurą religią i ci ludzie, kiedy przyszli do nich konkwistadorzy i przynosili im Ewangelię, raczej nawracali się na chrześcijaństwo, ale potrzeba im było jakiegoś szczególnego znaku, bo sami konkwistadorzy bardzo często nie dawali dobrego przykładu i świadectwa wiary. Często próbowano ludzi, próbowano Indian nawracać na chrześcijaństwo na siłę. Dopiero kiedy Matka Boża przyszła na wzgórze Tepeyac, swoim orędziem powołała do wspólnoty Kościoła katolickiego, jak określają historycy, prawie dziewięć milionów Indian. Matka Boża w Guadalupie jest tą, do której zwracają się praktycznie wszyscy ludzie. Miałem okazję podróżować po Stanach Zjednoczonych. Wszędzie tam, gdzie modlą się Meksykanie, wszędzie tam jest ich cudowny wizerunek ich ukochanej Matki Najświętszej. A więc jest to przede wszystkim Matka Boża, która patronuje narodowi meksykańskiemu, ale również ją jako patronkę obrali sobie ci wszyscy, którzy proszą Matkę Bożą o łaskę życia, proszą o łaskę narodzenia dzieci, proszą o potrzebne łaski dla swoich rodzin. Tą grupą, która w sposób szczególny obrała Matkę Najświętszą jako swoją patronkę, to wszystkie ruchy, które mają na cele, na celu obronę życia od chwili poczęcia aż do naturalnej śmierci.